Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wag na grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot. Myślę, że wystarczy tego tasowania. I zobaczmy, co dla wag na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Energia miesiąca. Uuu, pięknie, trzy kielichy, zabawa, e, e, radość na poziomie emocjonalnym, bardzo fajne samopoczucie jako energia miesiąca, więc myślę, że, że fajny, fajny, lekki e, miesiąc się tutaj Wam pokazuje. E, I zobaczymy, co dalej. Trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć. Mm, osiem, osiem buław. Więc z trudnością tutaj może jakieś informacje, które przychodzą, może zakłócą Wam tą, tą sielankę, tą zabawę. Może jakaś wewnątrz Was jest presja e, wysłania czegoś właśnie też. No, może, może tutaj stanowić jakąś e, trudność, tak? Może właśnie taka miła, fajna atmosfera, a tutaj może i wysyłacie, nie wiadomo, co tutaj te buławy e, przesyłają, tak? Jest tutaj w tym jakaś trudność. Albo to, co do Was przychodzi i to powiedzmy, no, z jakiegoś powodu y, jest to trudne do przyjęcia, albo po prostu wysłanie czegoś, tak, też jest, no, nie jest łatwe. Wypuszczenie czegoś, że, że może nie do końca jesteście z tym tak naprawdę przekonani do tego, tak, a jakiś może ruch tutaj, jest jakaś presja i musicie zrobić jakiś ruch. Dobrze. Niespodzianka. U, proszę, przepięknie. Niespodzianka e, cesarzowa. Przepiękna energia, więc niespodziewanie e, to wszystko może się fajnie ułożyć dla Was. E, bardzo korzystnie, Wielkie Arkana, więc myślę, że to może mieć duże znaczenie, bardzo korzystne w przyszłości dla Was. E, może też się przyczynić to do Waszego bezpieczeństwa, komfortu życia.
E, więc bardzo przyjemne macie czytanko tutaj. No dobrze, to co robić w takim wypadku? Hmm, mamy tutaj e, kochanków. E, a więc tutaj no, kocha, mamy kochanków, czyli też dokonanie, myślę, że trzeba tutaj dokonać jakiegoś wyboru, wybrać jakieś opcje, tak? I to y, trzeba y, posłużyć się sercem, tak? Żeby to serce wybierało, a nie umysł, więc jest tutaj bardzo fajna i wyraźna wskazówka, że temat, który tutaj będzie istotny w tym miesiącu, sfera życia, żeby kierować się swoim sercem. I to może być właśnie bardzo korzystne, jeżeli właśnie się będziemy kierować sercem. Serce często właśnie potrafi dobrze doradzić i myślę, że to może właśnie dać Wam w przyszłości też taki komfort psychiczny, też na poziomie właśnie też takiej fizyczności, też taki dobrobyt, komfort, więc warto słuchać serca w tym miesiącu. No, to są też wielkie arkana, więc myślę, że ta decyzja podjęta właśnie będzie miała w przyszłości też duże znaczenie. No dobrze, to czego nie robić? Hmm, pięć kielichów. Nie płakać, to co e, powiedzmy, to co odeszło, e, żeby już e, nie zamartwiać się, żeby się na tym nie koncentrować, tylko na tym, co jest, tak? Nie, nie na tym, co było, nie wspominać już, zamknąć te sprawy, a zająć się tym, co jest po prostu, tak? I to może być yy, właśnie yy, dla Was bardzo korzystne, tak? Żeby, żeby podjąć tą decyzję. Może też podjęcie tej decyzji, jeżeli to nie są stare rzeczy, tylko może to jest z tym też związane, tak? Z tą, z, z tymi e, kochankami, tak? Że, że wybierając jedną opcję, no coś tracicie, tak? I może być Wam y, trudno, tak? Bo tu jest też trudność, te osiem buław, jakby zdecydowanie, y, wypowiedzenie, to puszczenie w świat, co wybieracie, tak? To żeby tego nie robić. To, co wybierze właśnie serce, żeby nie rozmyślać właśnie na poziomie umysłu, żeby to już nie angażować, tylko po prostu i później, a może źle wybrałem, wybrałam, bo, bo głowa co innego podpowiada, a serce co innego. Nie, zamknąć ten temat i po prostu e, kierować się, tak jak powiedziałam, tutaj e, sercem.
Dobrze, następnie mamy wynik, podsumowanie. Macie tutaj już jedną buławę, proszę. Asa buław, więc piękna energia. Więc myślę, że dużo Wam da to ognia, takiego energii do działania, do wychodzenia. Więc bardzo korzystne, bardzo fajne czytanie, takie też lekkie. No na spodzie macie dziewięć mieczy i diabła, czyli mogą tu być właśnie jakieś te lęki, tak? Może właśnie z dokonaniem tego wyboru, tak? Że, że boicie się bardzo, że jak wybierzecie jedną opcję, to, to po prostu coś tracicie. No tak, tracicie, ale to nie znaczy, że ta opcja, którą wybraliście, nie jest korzystniejsza, nie jest lepsza dla Was. Więc tutaj przy dziewiątce właśnie mieczy często właśnie człowiek sobie wyolbrzymia wszystko, tragizuje, więc nie, nie, nie róbcie tego, tak? I tutaj są jakieś właśnie y, lęki. Lęki z przeszłości też mogą być, które, z którymi się nie rozprawiliście i po prostu ciągną się za wami. Może też jest tutaj y, też właśnie y, jakieś uzależnienie i właśnie tutaj musicie podjąć tą decyzję i tu też wchodzą te tematy, więc myślę, że no, może nie być łatwo, y, ale i tak energię ogólnie macie bardzo dobrą. Trudności są, tak, bo tutaj diabeł też wielkie arkana, więc tak jak mówię, to się może latami, to się może ciągnąć coś za wami i po prostu może to Was blokować, ale tak jak powiedziałam, że też tu macie dwa, też dwie wielkie arkana, więc myślę dwa, więc myślę, że jeżeli tutaj właśnie odpuścicie sobie to zamartwianie, te rozpacze, to tylko pójście raczej właśnie, wyjście w świat z tą buławą, że wszystko bardzo fajnie dla Was korzystnie się skończy. Myślę, że nie będzie to zły miesiąc, bo też jest ta trójka kielichów, bardzo radosna energia, więc myślę, że będziecie mieli co świętować. Tylko tak jak powiedziałam, no jest tutaj trudność i, i trzeba na to zwrócić uwagę, żeby dokonać tego wyboru, kierując się sercem, żeby nie bać się jakby wypuścić to, tak, zadziałać, że to będzie niespodziewanie, może się dla Was okazać bardzo bardzo dobrym ruchem, dobrym posunięciem i może dać Wam dużo radości, takiego, takiej energii, ciepła. Mogą to być oczywiście też jakieś sprawy relacyjne jak najbardziej. Mogą to być sprawy różnego typu, ale kończą się bardzo fajnie, chociaż no, też trzeba, będzie trzeba sobie trochę, będą jakieś trudności, z którymi będzie trzeba sobie po prostu poradzić w tym miesiącu. Tak wygląda czytanie dla wag na grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!